Zanim zaczniemy historię, czas wybrać wygląd. Jesteś w pracy w biurze podróży Sunrise, kończąc kolejny długi dzień. Twoja szefowa, panna Marguerite, kręci się w pobliżu, obserwując cię, jak kończysz rozmowę telefoniczną z klientem.
Dobrze słyszeć, że jesteś zadowolony ze swojego hotelu. Ciesz się Amsterdamem. Perełka, mamy nową klientkę zainteresowaną wyjazdem na Filipiny. Przygotujesz dla niej plan podróży, prawda? Teraz? Ale jest za 10 piąta. Musisz być gdzie indziej? Sarkastyczna odpowiedź, cicha odpowiedź. Po prostu powinnam... Powinnaś co? Nic. Perełka, jesteś w pracy, nie jesteś z przyjaciółmi ani na wakacjach. Ironia tej sytuacji.
Panna Marguerite rzuca ci na biurko ogromny stos papierów i odchodzi. Godzinę później nadal siedzisz przy biurku, gdy dostajesz wiadomość.
Hej dziewczyno, co słychać? Wciąż jestem w pracy. Co? Miałaś skończyć godzinę temu. Naprawdę? Nie zauważyłam. Czyli nadal jesteśmy umówione wieczorem, Marudo? Tak, tak, jesteśmy. 7:00, dobrze?
Odkładasz telefon i pracujesz zdeterminowana, nie odrywając wzroku od biurka. Słońce zachodzi, kiedy wychodzisz, nigdy nie byłaś tak bardzo szczęśliwa. Jesteś w domu. Czekasz na przybycie przyjaciół. Co masz zamiar założyć?
Równie dobrze mogę się trochę postarać.
Od razu po przebieraniu się słyszysz pukanie do drzwi.
Jak się czujesz, kochana? Cześć, perełka. OMG, nie mów mi, że dopiero wróciłaś. Dosłownie kilka minut temu. To już trzeci raz w tym tygodniu. Kiedy każę ci pracować w nadgodzinach? Czas rzucić tę pracę. Znajdź coś, co naprawdę chcesz robić. Czyli co dokładnie? Bądź wymijająca, bądź szczera. Zdecydowanie coś, co łączy w sobie przygodę i podróże, jak fotograf. O, to takie ekscytujące. Wymyśl coś ciekawszego, perełka, serio. Oj, cicho, jakby twoje pomysły były lepsze. Dobra, uspokójcie się.
Dzwoni dzwonek do drzwi, to dostawca pizzy.
Pizza przyjechała.
Wasza trójka zaczyna wcinać.
Po zjedzeniu udajecie się do sypialni.
Dobra, kto jest gotowy, żeby uczynić tę noc trochę bardziej interesującą? Ta, da. Wow, co tam masz? To nie jest rzecz, to tablica Ouija. Masz na myśli tego, którego używają do komunikowania się ze zmarłymi? Bingo! Poczekaj, zróbmy to. No dobra, namówiłaś mnie. To mi się podoba. Jesteście tego pewne? Pewne jak nigdy dotąd.
Siadasz na łóżku z Kate i Avery, rozkładacie planszę.
Co teraz robimy? Kładziemy palce na tym drewnianym wskaźniku i zadajemy duchom pytanie. Odpowiadają nam, prowadząc je po literach.
Kładziesz palec na drewnianym wskaźniku.
Czekaj. Dlaczego? Moja ciocia ma to stare irlandzkie zaklęcie, którego używa, aby uzyskać lepsze wyniki. Po namyśle fajnie. Niegodziwy. Chwila, czy to irlandzkie słowo? Nie, ale nie krępuj się. Niegodziwy? Chyba pamiętam całe zaklęcie. Może powinniśmy trzymać się za ręce, żeby było silniejsze.
Trzymacie się za ręce, a Avery zaczyna mówić.
Nie podoba mi się to. Mi też nie. A bla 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 bla.
Słowa rozpływają się, a po nich następuje pełna napięcie cisza.
O to chodziło?
Nagle światła zaczynają migać. Słyszysz trzask i się odwracasz.
Co do...